Ulala, widzowie, twórcy Brookhaven znowu zaskoczyli i mamy kolejny update, znowu po tygodniu, nowy update Brookhaven, w którym mamy przebudowaną straż pożarną. Są jakieś większe stanowiska, jest ulepszony hall i jest chyba większe, takie bardziej realistyczne mieszkanie właśnie dla strażaków, więc ja klikam zagraj, wy klikajcie łapeczkę do góry, widzowie, lecimy. Witam moje widzki, uwaga, tu jest Natka, tutaj jest Nela i jest też Lidia. Lidia ma koszulkę z Majsą, a dziewczyny mają moją koszulkę, więc zapraszam wszystkich do mojej grupy z Robloxa Team PatiX, pierwsza linijka w opisie, zapraszam serdecznie, takie koszuleczki możecie sobie zdobyć. Widzę, że tutaj Wicka ma jeszcze świąteczną, ale słuchajcie, no musimy sprawdzić sobie tą straż pożarną, bo jest przebudowana, jest całkowicie nowa. Wzięłam sobie deskorolkę i jedziemy. Tak naprawdę, widzowie, weszłam sobie na Brookhaven, bo chciałam nagrać kilka odcinków, bo chciałam sobie zrobić zapas, a patrzę, update. No w szoku jestem, no bo tydzień temu był update, więc normalnie twórcy Brookhaven nas zaskakują, bo mamy tak naprawdę co tydzień update, więc mega fajnie, klikajcie łapeczkę do góry i sprawdzamy sobie tutaj, co my tu mamy. Zobaczcie, no prezentuje się to wybornie, to jest straż pożarna, wow, ale ekstra. Ja nawet nie wiem, czy niektórzy się spodziewali tego, że będzie dzisiaj update, bo wiecie, co dwa tygodnie jest update w piątek zawsze, jak coś, więc zawsze jakoś kontroluję ten czas, żeby właśnie czekać na update, a tym razem po prostu totalnie zapomniałam, bo jest piątek i mówię, nie no, dzisiaj na pewno nie będzie update'u, wchodzę na Brookhaven i jest update, więc nie, nieźle, naprawdę nieźle. Wchodzimy sobie, chodźcie, idziemy sobie to zobaczyć. Ja jestem ciekawa, czy tutaj będą jakieś sekrety. Na pewno weźmy sobie, co my sobie weźmiemy? No latarkę, żeby tutaj zobaczyć, co jest, co i jak. Dobra, wchodzimy sobie i tutaj mamy jakby takiego pana, który przyjmuje chyba połączenia i sprawdza właśnie, e, komu się pali, czy coś. Czy to są światełka, które, nie wiem, będą wskazywać na to, który dom się pali, czy coś, jak myślicie, dziewczyny. O, tutaj skacze. Co tam jest? Dlaczego tak skaczesz? Tutaj coś jest? Może tu jest jakiś sekret, bo widzowie może już wiedzą coś więcej niż ja. Ja dopiero jestem tutaj pierwszy raz, szczerze mówiąc, widzowie, i tak patrzę sobie, czy nie ma gdzieś jakichś sekretów. Oczywiście zaraz sobie kamerką to wszystko sprawdzimy. Jest mapa, ogólnie no spoko to wygląda. Lidia, czy ty coś wiesz, czego ja nie wiem? <laughs> Jestem ciekawa. Dobra, wchodzimy sobie i zobaczcie, mamy tutaj wielkie dwa stanowiska na wóz strażacki i normalnie elegancko możemy sobie... Ej, zobaczcie, nawet siekierę można wziąć, bo ona jest potrzebna. Otwieramy. I normalnie można wjechać i wyjechać. Ej, ja będę strażakiem. Ja jestem strażakiem. Muszę sobie teraz znaleźć jakiś strój z gotowców. Może sobie wezmę jakiś strój. Czy tutaj jest strój strażaka? To jest chyba, nie? Strój strażaka, dobra. Jestem strażakiem, czy to jest strój strażaka? Bo już sama nie wiem. To jest strój strażaka. Dobra, mamy to. Wzięłam teraz wóz strażacki. <laughs> Hej, uważaj, bo się nie wciśniesz. No i normalnie, patrzcie, wjeżdżamy elegancko i mamy wóz strażacki, który tutaj jest. Ej, ale fajnie. Myślałam, że może będzie jakiś nowy. Dobra, zamykamy i mamy to. Trzeba to kamerować. O właśnie, masz rację, kameruj to. Dobrze, dobrze, dobrze mówisz. Okej, i tutaj są stroje. Ej, po co ja wybierałam z gotowców, jak tutaj można w ogóle sobie kliknąć i od razu się ubierasz? Jakie to jest genialne. Jest nawet drabina, drabina potrzebna rzecz, fajnie, że jest tak złożona. Więc tak naprawdę mamy dwa stanowiska.
No i brakuje tutaj takiego miejsca, gdzie odpoczywają strażacy, czyli miejsca, w którym oni sobie mogą siedzieć w momencie, kiedy nic się nie dzieje i nie ma żadnego alarmu, alertu. W opisie update'u było napisane, że jest bardziej realistycznie i rzeczywiście, zobaczcie, mamy tutaj łóżka, w których możemy się położyć jako strażacy i sobie odpoczywać. Możemy sobie też coś zjeść. O, zobaczcie, możemy sobie coś wszamać, no na przykład, co możemy sobie zjeść? Już sobie patrzę. Uwaga, uwaga. Jabłuszko. Możemy sobie zjeść steczkę. Mamy tutaj przerwę i po prostu sobie wcinamy. Elegancko, słuchajcie, jesteśmy strażakami. Bardzo fajnie. Możemy pracować jas-, jako strażacy. Mamy wreszcie to przebudowane. I co? Co tutaj jest? Bo tutaj jest toaleta. Okej, dobra, toaleta <laughs> ważna rzecz, musi być, masz rację. Lodówka, szafki oczywiście. No i kiedy sobie siedzimy na przykład, możemy sobie włączyć telewizję i sobie po prostu oglądać. O, patrzcie, akurat mówią o pożarze. Ty, to o nas jest. Widziałyście to? To jest o nas. O, no normalnie tu się pali. To o nas mówią głośno, jesteśmy sławni, bo jesteśmy strażakami. Anela chodzi i wszystko kameruje. Dziewczyny mi pomagają. No i kiedy jest alarm, widzowie, to tak naprawdę wskakujemy sobie i właściwie możemy wow, w dół. Szybko ubieramy sobie tutaj właśnie strój. Następnie wsiadamy, otwieramy i jedziemy na akcję. No to nigdy nie było jeszcze takie proste. W ogóle co to jest? Ja się zastanawiam. Sprawdzam sobie jeszcze kamerą, widzowie, czy tutaj jest jakiś sekret. Raczej tu nie powinno być chyba sekretu, bo to jest, wiecie, to jest po prostu budynek straży pożarnej. Czy tutaj coś może być ukryte? Raczej nie. Dobra, to już myślałam, że coś tu jest, ale raczej nie. Raczej, raczej tutaj tak nic nie widzę, nic tutaj nie ma, żadnego przejścia. Wszystko zostało sprawdzone przed, przeze mnie rzetelnie. Żadnych sekretów raczej tu nie będzie, ale nowy update jest, więc to się liczy. Bierz tą siekierę. Aha, dobra, mam brać siekierę i co z nią? Co z nią w ogóle? A w ogóle jeszcze chciałam zobaczyć coś, jedną rzecz. Bo tu można coś kliknąć. Gdzie można coś kliknąć? Może tu? Albo wiem, niech dziewczyny jadą teraz, zrobią pożar w domu i wezwą straż pożarną. Słuchajcie, robimy teraz akcję, która sprawdzi, jak bardzo działa ten nowy update. Nela poszła zrobić dom, no i ten dom będzie zaraz się palił. Ona e, zrobi właśnie teraz pożar, kliknie ogień i my powinniśmy dostać raczej informację, że jest pożar i powinniśmy również dostać powiadomienie. Nie wiem, czy to zadziała, ale w razie co jesteśmy gotowi, zwarci, bo jesteśmy na służbie. Powinien się jakiś alarm zapalić czy coś, bo zobaczcie. O, jest! House fire reported! W działce numer jedenaście. Dobra, szybko! Szybko jedziemy! Alarm! Alarm, jedziemy! Dawajcie, otwierać, otwierać! Jest? No, <laughs> dawajcie, wsiadamy, jedziemy! Pożar na działce numer jedenaście, czyli to działa! Dobra, włączamy syreny dźwiękowe i jedziemy na działeczkę numer... Halo? Tu jest działka jedenaście? Nie, to nie jest tu! Jaka to jest znajomość? Proszę państwa, Google Maps! No, <laughs> już wycofuję, to nie tu, to nie tu, źle! Źle, gdzie, gdzie jest działka jedenaście? Tak daleko?
Ja nie mogę, ja się tego nie spodziewałam totalnie. Nie mam tutaj G P S-a, to powinno mnie kierować. Ja nie znam tutaj, mam słabą orientację w terenie. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, wysiadamy i normalnie bierzemy sobie teraz pyp i idziemy gasić pożar. Tu! Gasimy pożar, ile to jest pożaru, ile to jest dymu, ile to jest ognia. Uwaga, wszystko gaszę, gaszę. Tak jest, świetnie, jeszcze do góry, bo wszędzie się to pali. Jeszcze u góry, ja nie mogę. Ile tego tutaj jest wszystkiego. Uwaga, gasimy, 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 jak najwięcej! Jak najwięcej i tu jeszcze, i tu, i wszystko. Dobra, chyba git, chyba pożar ugaszony. Okej, czyli pierwsza akcja, można powiedzieć, zaliczona do udanych, więc y, chowamy węża. <laughs> Wyłączamy teraz sygnały dźwiękowe, bo one mnie wkurzają. A pani tutaj cały czas nagrywa, to jest jakiś reportaż normalnie. Okej, to dziewczyno, udało się. Jako pierwszy dzień myślę, że był całkiem udany. Udało nam się <laughs> ugasić pożar, możemy wrócić do jednostki. Siadajcie wszyscy, wracamy. Wow, ale to była akcja. Musiałyśmy poświęcić swoje życie normalnie, bo to był poważny ogień. Wracamy, no i się udało, widzowie. Udało się, czyli fajnie, bo wszystko działa. Strażacy mogą pracować na Brookhaven, wszystko sprawdziłam, update udany, żadnych sekretów raczej nie ma. No więc wracamy sobie i idziemy się położyć, odpocząć sobie, bo zobaczcie, jest dwudziesta trzecia na Brookhaven. Dobra, wjeżdżamy sobie. O, prawie trafiłam. Tutaj. Okej, jesteśmy po służbie. Idziemy do góry. Jestem mega zmęczona. Idę się położyć spać, ale wszystko działa, dobra. Muszę odpocząć. Jak coś, to mnie budźcie, dobra? Jak coś, to mnie budźcie, także idę spać. Dobranoc. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał update.